Okay, okay, but honey, okay. <laughs> I'm sorry. Oh God. But I'm if if you don't if you don't let me out, I can't leave you alone. Okay, <laughs> okay, okay. I'm sorry.
Siemanko, z tej strony Mefju i witam was w moim kolejnym filmiku, w kolejnym odcinku Skill Boostera. I dzisiaj będzie soczyście, aczkolwiek chyba no już w ostatnich też mówiłem, że soczyście, a tak czy siak jeszcze intro z Hellcase'a i lecimy.
Life sometimes gives us a bunch of lemons. But that's the time you think about real friends. With them, any problem becomes nothing. Hellcase dot com. Open the cases with those for whom you are a friend, not an enemy.
A więc trik numer jeden, być może to widzieliście już, bo to jest taki kilkumiesięczny trik, ale mimo wszystko nie było go, to jest kluczowa rzecz, jeśli chodzi o retake właśnie tej pozycji, gość sobie tutaj trzyma, tak, jest to no mega O P pozycja, rotujcie z B, macie smoka, czy tam z gali, yy, dajcie tu smoka, czekacie jedną sekundę, wchodzicie, cyk, możecie od razu skana dawać i zabijacie gościa, który stoi sobie oto w tym miejscu. Tutaj damy refrow i zobaczmy, dostaje smoka, tak, wychodzi w tym miejscu, nie za bardzo wie, o co chodzi, bo on ze smoka wychodzi, wy od razu go skanujecie, ukośnik, wiecie, gdzie może być. Gość nie zrobi raczej czegoś takiego, że tu się wycofa za smoka, nie będzie wiedział, jak to zrobić, yy, ani też na początku nie będzie was od razu raczej skanował, bo po prostu będzie w szoku, nie? Większość raczej jest w szoku. Nawet ja sam, mimo że wiem, jak to działa, to pewnie sekundę poczekać i dopiero wychodzić. Pewnie i tak sam bym był w szoku, więc trik jest mega O P, polecam za każdym razem stosować i zobaczycie, czy wam to będzie wychodziło. Ja szczerze mówiąc jeszcze nie wiem, nie miałem za dużo okazji, żeby tego przy-, no być może dlatego, że jestem A-playerem zawsze. Dobra, uspokój się. Dobra, trik numer dwa. A więc to jest trik z Reddita, być może dlatego go widzieliście, ale nawet jeśli widzieliście, to nie zmienia faktu, że muszę go zawrzeć, bo jest zarąbisty. Cichy zeskok tutaj z balkonu, więc sytuacja jest bardzo prosta. Idziecie do rogu, mierzycie na linii tego tutaj białego prania i trzymacie tutaj bez żadnego alta, bez niczego, po prostu trzymacie W. W momencie, kiedy już za tą poręcz tutaj balustradę wyjdziecie, po prostu do, do tego W trzymacie jeszcze A. Bardzo proste, po prostu na tej linii trzymacie A. Oprócz tego W. Mega, naprawdę O P, mega proste do zapamiętania, cyk, cyk. Wychodzi dziesięć na dziesięć, aczkolwiek nie wiem dlaczego, czasami zdarzy się tak, że po prostu jakby tym, ten zeskok nabierze większej prędkości.
Nie wiem, od czego to zależy, wydaje mi się, że jakby większą prędkość czasami po tym, przy tym zeskoku się ma i wtedy ten trik nie wychodzi. Ale generalnie oprócz tego to prawie, że no dziewięćdziesiąt pięć procent przypadków wychodzi. Polecam, bardzo proste, ciężko jest zapomnieć, jak to zrobić i no bardzo skuteczne i przydaje się. A jeszcze mi się przypomniało, jak tutaj jest takie miejsce na fleszach, nie, że wam pokazywałem kiedyś, taki fleszyk bardzo fajny. To tu jest też molotov, można zaraz na tej liście wrzucić tak przy krawędzi i cały balkon nam pali. A to taki bonus. Ja generalnie dużo granatów y, ostatnio też się nauczyłem, nie takich, ale też będzie z pewnej mapki. Myślę, parę filmików, muszę ją też pograć, przetestować. Całe takie przerobienie tero, które zrobiłem kiedyś, takie coś było od deski do deski, to coś na kształt tego, nie w taki sam sposób, nie aż tak, ale takie po prostu luźne sposoby na zdobywanie przewagi na mapie, różne granaty, różne triki, boosty, czy nawet takie sposoby jak patrzeć, no tego, tego typu będzie gdzieś tam filmik za jakiś czas, ale nieważne, dobra, już się za bardzo rozgadałem, za dużo bonusów, teraz numer trzy. No i to w sumie nie jest żaden taki giga O P smoke, który wam zaraz pokażę, aczkolwiek jest bardzo ciekawy, bo, bo to jest taki jakby strikowanie innego triku, więc y, o co chodzi? Jak wbijałem na A, dadzą na przykład już jakieś smoki i tak dalej, wiecie, że zaraz jest wbite albo kroki są, możecie się po prostu tutaj kampić i czekać, nie? Nie macie być równiutko z tym, ale wystarczy, że gdzieś tutaj jesteście. Ważne, żebyście nie stali, nie wiem, jakoś tu. Tu jesteście, dajcie z prawego na kucaku oczywiście, nie? Bo się tutaj kryjecie. Nadto dajcie smoka z prawego i chodzi o to, że każdy jak tutaj wbija, widzi, o kurde, nie? Tu będzie gościu one way jakiegoś miał, nie? Tu się patrzy i zginie i to krzyczy tam worki, nie? Albo tam bares, bares, czy coś takiego. A prawda jest taka, że wy tutaj macie emkę z tłumikiem, nie widać waszych rozbłysków strzałów z lufy i macie bardzo dobrego one way'a w tym miejscu. Nic, znaczy teraz już akurat smoke tutaj sobie dogasa, ale zaraz zobaczycie, że nic tutaj nie widać. Tutaj jest bardzo szczelnie, więc bardzo fajny one way w tym miejscu jest. O, taki. Trzeba bardzo tutaj uważnie stanąć. Teraz nawet troszkę za bardzo tutaj to dałem, więc już wiecie, że macie troszkę wyżej to dawać, coś takiego. Wtedy macie bardzo fajnego one way, a jak już kogoś zabijecie, to możecie też sobie tutaj przejść i faktycznie potem stąd zabić. Aczkolwiek nie wiem, czy to jest konieczne, lepiej chyba zostać w tym miejscu. Jeszcze one tap. Dobra, numer cztery. No i dobra, i tutaj macie taki triczek, yy, mówicie please, albo tam teammate'om po polsku też możecie, ale jak randomom to mówicie please drop me two smokes here, możecie spingować, ustawiacie się tutaj, to jest trik z Reddita, to chyba nawet jakiś Polak na Reddicie tutaj pokazał. Tu rzucacie pierwszy smoke z jump throwa, teraz zmieniacie, bo to trzeba szybko, jedno po drugim. Tutaj macie jakby tą linię, nie rzucacie tego w środek tego czegoś, tylko troszkę niżej, bo jak rzucicie to niżej, to dzięki temu nie będziecie mieli przerwy przy schodach w tym smoku na, na dżunglę, znaczy no, na, na ławkę. Tu rzucacie drugi jump throw i potem tutaj macie idealnie w ten jakby w tą ciemną jedyną cegłę rzucacie trzeci smoke. Bardzo fajne, proste smoki. Ten smoke teraz lekko wpadnie. O nie, czyli tutaj będzie troszkę większa luka, ale to jest bardzo dobra wersja, bo tutaj nie ma luki z tego, tak co mi się wydaje. No i tutaj też nie ma luki, więc trzy smoki, bardzo fajnie można je rzucić. Teraz pokażę Wam je na szybko, jak one lecą, jaki one mają timing. Pewnie mi się nie uda, ale do tego, tego, do tego dam taki smoke, znaczy taki celownik, co ja gadam. Taki smoke sobie dam. Takie coś, żeby precyzyjnie móc przymierzyć. I teraz ten smoke troszkę mimo, że rudo wszedł, ale one lecą, jest cyk, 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 nie? Takie mają tempo. Oj, teraz mogłem troszkę nawet jeszcze niżej przymierzyć, bo tu chyba luka będzie. Akceptowalna, ale... No i to jest smoke, bo to nawet nie jest ważne, to jest, to jest i tak zwykle na fejka. O, bardzo dobry smoke. Tu tak ledwo widać i rampę ciężko jest tu co, cokolwiek zauważyć, więc to są spoko smoki. Nie tylko na fejkę, jak na przykład wasi teammates nie potrafią, to jest też spoko, nie? Bo to macie bezpieczne miejsce, trzy smoki rzucacie i plus macie taki, że jak wasi wejdą na entry i zginą, to możecie potem przybejtować i zdobyć jakieś refragi albo easy fragi, nie? Wy zrobiliście robotę, wchodzicie jako trzecia, czwarta osoba, ktoś tam zginie spod drewna, a wy sobie refragujecie yy, ławkę, a następnie drewno i tak dalej, nie? Więc to jest całkiem spoko opcja. Rzucacie granaty i macie z tego jeszcze plusy. Dobra, numer pięć. No i teraz Vertigo, czyli mapa, z której być może będą, albo być może nie będą kolejne materiały niedługo, ale możecie się raczej spodziewać, że będą. Więc tutaj macie takiego one-way'a. Bardzo fajna sprawa. W środek tej kropki rzucacie, to sobie wchodzicie, cyk, rozglądacie się, patrzycie, strzelacie do ludzi, którzy niezbyt wiedzą, o co chodzi. Znaczy jest szansa, że was zeskanują, ale no, taka sytuacja, zaraz sobie tutaj damy bota, bota, który będzie się zachowywał prawie jak ja. Powiedzmy, że ten bot, jak ja się tu wychylałem, coś takiego? No powiedzmy, że tak, nie? To teraz jeszcze refrow damy i zobaczymy, jak ten bot jest widoczny, bo to jest ciekawe. No jak ktoś sobie tutaj stoi, to myślę, że łatwo mamy go zabić, nie? No jest szansa, że nas zauważy, ale jak się powoli wychylimy, to jakby my mamy tą przewagę, że jesteśmy wcelowani, jesteśmy gotowi. Jak ktoś tego smoka zna, to będzie doskonale wiedział, o co chodzi, więc polecam tylko użyć to raz, bo no niektórzy i tak to mogą znać z Reddita, albo jak będziecie trafiali na, na siebie nawzajem, widzowie na moich widzów, to też będziecie wiedzieli, o co chodzi. Tutaj molotov jest ciekawy, by the way, jak już w tym miejscu stoję. No dobra, i to było tyle na ten odcinek, mam nadzieję, że Wam się podobało. A, jeszcze jedna rzecz mi się przypomniała o one-wayach, nie? Jak jest tam smoke na rampę jakiś, to możecie sobie coś takiego tak na oko dać. Tutaj kucacie, możecie sobie wstać. Znowu kucnąć, możecie sprawdzić. Cyk, cyk. Bardzo fajny one way. Jak taki one way widzicie, to no nie polecam się z nim mierzyć. Ja już zginąłem parę razy od niego na Vertigo, mimo że nie gram dużo Vertigo, to wiem, czym ten one way tutaj grozi. No i tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Teraz już finalne yy, sfinalizowanie odcinka. Jeśli tak, łapeczka w górę, subik i do zobaczenia w kolejnych. Trzymajcie się. Na razie.